Wzdęcia, gazy, ból brzucha to wspólny mianownik objawów, jakie występują w obecności dwóch problematycznych gości w jelitach. Pierwszym z nich są bakterie tworzące przerost, czyli SIBO. Drugim gościem jest Candida, która z jakichś powodów zbyt mocno się w nich rozgościła. Jak widzisz, na podstawie objawów nie jesteśmy w stanie odróżnić, z czym mamy do czynienia. Czy zostaje nam zatem wykonanie diagnostyki laboratoryjnej, aby zidentyfikować naszych gości? Niekoniecznie. Pokażę Ci, w jaki sposób rozpoznawać, w czym może tkwić problem na podstawie Twojej historii choroby, przyjmowanych leków oraz reakcji Twoich jelit na różne źródła węglowodanów. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od przedstawienia tych potencjalnych gości w naszym jelicie. Pierwszym z nich jest SIBO. W wielkim skrócie można zdefiniować ten problem jako zbyt duża ilość bakterii, która znalazła się w niewłaściwym miejscu, czyli jelicie cienkim. Ta relokacja bakterii jest związana z dwoma głównymi czynnikami. Pierwszym z nich jest zaburzona ruchliwość jelit, która zwyczajnie sprzyja kolonizacji jelit. Prowadzi do niej m.in. niedoczynność tarczycy, przewlekłe zaparcia, historia infekcji jelitowych, czyli jelitówek, które upośledzają pracę wędrującego kompleksu mioelektrycznego odpowiedzialnego za prawidłowe oczyszczanie jelita, czy też stosowanie leków z grupy opioidów. Drugi czynnik odpowiedzialny za rozwój SIBO wiąże się z małą ilością kwasu w żołądku. Za ten stan odpowiada m.in. długotrwałe przyjmowanie leków z grupy inhibitorów pompy protonowej, obecność w żołądku bakterii Helicobacter pylori, czy stosowanie soli magnezowych w łagodzeniu objawów refluksowych. Czy postawiłeś lub postawiłaś krzyżyk przy którymś z wymienionych problemów? Jeśli tak, to być może problem Twoich dolegliwości jest związany z nadmiernym przerostem bakterii w jelicie cienkim, czyli SIBO. Teraz przyszedł czas przedstawić kolejnego gościa, czyli grzyby drożdżopodobne w postaci Candida. Candida to drożdżaki, które naturalnie występują w naszej mikroflorze jelitowej. Problem występuje wtedy, kiedy dochodzi do ich przerostu. No to zadajmy sobie pytanie, jak dochodzi do tego, że mamy więcej Candidy w naszym jelicie? Po pierwsze, kiedy zostaje zaburzona równowaga pomiędzy, powiedzmy, dobrymi a złymi lub potencjalnie złymi bakteriami. Ma to miejsce podczas stosowania antybiotyków, które wybijając bakterie, zostawiają niszę, którą bardzo chętnie zajmują drożdże. Po drugie, kiedy nasz układ odpornościowy nie funkcjonuje prawidłowo i nie umie w ryzach utrzymać kandidy. Wtedy dochodzi do jej nadmiernego rozrostu. W tym przypadku główny udział mają leki immunosupresyjne, np. sterydy, czy stany obniżonej odporności, w tym niewyrównana cukrzyca. Czy któryś z wymienionych czynników dotyczy Ciebie? Jeśli tak, to musisz się liczyć z potencjalnym przyrostem kandidy w jelicie. Chciałabym pokazać Ci jeszcze jeden Pomocny test w identyfikacji rodzaju przyrostu. Jest nim test cukrowy. Już tłumaczę, o co w nim chodzi. Zarówno bakterie, jak również grzyby potrzebują węglowodanów do przeprowadzania fermentacji. Dlatego objawy jelitowe będą nasilały się po ich spożyciu, zarówno przy SIBO, jak również przy przeroście Candidy. Jednak w tym przypadku też można wyłuskać pewną drobną różnicę. W SIBO najbardziej problematyczne są węglowodany złożone, które określane są mianem FODMAPów. Jednak po spożyciu cukru prostego, glukozy czy sacharozy, zazwyczaj nie obserwujemy występowania objawów. Zauważ, że są to cukry dozwolone na diecie low FODMAP. Inaczej jest w przypadku Candidy, gdzie zarówno glukoza, jak i sacharoza są preferowanym źródłem energii i procesy fermentacyjne z ich udziałem zachodzą najefektywniej. W największym skrócie można powiedzieć, że po rodzaju cukru i występujących objawach po jego spożyciu możemy oszacować, z jakim typem przerostu mamy do czynienia. Bakteryjnym, czyli SIBO, czy grzybiczym w postaci SIFO. W tym wszystkim jest jeden haczyk. Niestety możliwy jest taki scenariusz, w którym mamy do czynienia z dwoma rodzajami przerostu, grzybiczym oraz bakteryjnym. Warto jednak wiedzieć o pewnych czynnikach ryzyka rozwoju obu typów przerostu, tak aby bardziej skutecznie dopasować diagnostykę oraz metody leczenia, zarówno objawowego w postaci dopasowania właściwego leku, jak również leczenia przyczynowego, polegającego na zaadresowaniu przyczyny, która wywołała ten problem. A Ty, jakie masz doświadczenia w leczeniu SIBO i Candidy? Podziel się w komentarzu, a jeśli masz jakieś pytania lub wątpliwości, to napisz śmiało, postaram się na nie odpowiedzieć. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.